Widzowie, witajcie w następnym odcinku. Już chyba siódmym, nie wiem. Będzie na pewno napisana odpowiednia liczba, a tam już się pogubiłem, który to który. Ale jesteśmy w bunkrze. Jak nie wiecie, jak do niego dotarliśmy, jaki jest lore, to zapraszam do poprzedniego odcinka do Michała, który już prawdopodobnie jest u niego na kanale na YouTube. No a dzisiaj jesteśmy dalej w tym miejscu. Sobie wykraftowaliśmy trochę więcej tych strzał. Mamy jakieś lepsze i jeszcze sprawdzimy, co jest tam na końcu tego korytarza. No i oczywiście ze mną jest Michał.
Mhm. O, witam, witam. Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu subika, łapki w górę, miłego komentarza, tak?
Dokładnie.
No i chyba tyle. Sprawdzamy, co to jest.
To się da... Ej! O kurde.
Yo.
To wyglądało, jakby tu była ściana.
No.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
To ogólnie wygląda jak jakieś słychać coś, nie? Słychać.
Właśnie słyszałem jakieś takie...
No coś takiego było słychać. Dobra, sprawdźmy, bo tutaj można chyba przejść.
Drzwi.
Jakaś karta jest potrzebna.
Karta. Nie ma.
Nie mam karty. Kurde, to będzie trzeba tu wrócić na pewno.
Da się przez szybkę?
No właśnie nic nie widać, nie? Tak. Jakieś takie zastrzeżone miejsce.
A tam?
Nie, właśnie tam nic nie ma jeszcze właśnie.
A tu.
Nic tu nie ma, nie? Nie ma, nie ma, nie ma. Kurde, to ciekawe, ciekawe, ciekawe zacząć odcinka, bo taka zagadka trochę, zagadka co tu jest.
Gdzieś za tym? Nie, tu nic nie ma. Jakiś lore fabularny tu musi być.
Tak, tak. No to co, wychodzimy stąd i patrzymy, co nam zostało jeszcze do zrobienia, nie?
No. No, zwijamy.
Moim zdaniem możemy zobaczyć, czy jest jeszcze dookoła gdzieś.
Ten ostatni znacznik, który nam został. Ten taki, z tych początkowych, co mieliśmy do zrobienia, ja bym to zakończył.
Tak, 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 tak.
Ja mówię, poczekaj, a ty do przodu.
Nie, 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 ja przyszedłem do przodu tak tylko zobaczyć, czy tutaj nie byliśmy, czy byliśmy, ale chyba nie.
Ty, tu jakieś pudło jest.
Tak.
I ty się przydadzą.
Nie, nie było. Ej, patrz, nie było nas tu. Ej, patrz, bo to jest nawet zabita deskami, patrz. Nie było.
Ej, no.
I tam nic nie było otwierane.
Czekaj, czekaj, dobra, to ja sobie armor jakiś zrobię więcej, bo...
Ta, rób, rób, chłopie, bo ja jestem prawie cały uzbrojony.
O, 200 ten, printer resin tu masz.
O! Ta, ta, ta. Dobra, to rób armor, ja też sprawdzę, czy mogę sobie dorobić troszkę. A nie, niestety nie mam duct tape'a.
Ja sobie... Ja nie mam tych, ja sobie szybko zrobię tutaj ognisko. I sobie zupkę chińską walnę.
A jeszcze kamyczki potrzebuję.
Na takim zwykłym można też garnek dać? Bez problemu.
Tak, no to chyba nie ma znaczenia na jakim, wiesz? Tak mi się wydaje.
Dobra.
Czego mi brakuje? A, nie mam już patyku.
No to tak. Zupeczka chińska.
My bro is cooking, my bro is cooking.
A! Woda.
Gotowanie z Magdą Gessler.
Potrzebujemy wodę do tego składniku.
Tak. Ej, kurde, czekaj, bo może... Ej!
Co?
Ej! Robek! Pato, co znalazłem! Pa!
Co jest?
Pała elektryczna!
Co to jest? Pała elektryk.
Pałka elektryczna, co jest?
Co jest? O kur...
Ja dupia!
Ej, ogólnie, szczerze, wygląda to mocno, ale tak mam... Bo to jest na baterię, co nie? To nie wiem, czy to się...
Ta.
To może ten, tyle baterii zjadać.
No dobra, ale wracamy do gotowania z Magdą Gessler, nie?
Ale na kanibale te w jaskiniach to może być dobre.
To taki... No.
Co żeś zrobił?
Ej, podpaliłem się, kurna!
Ja.
Zgasiłem się. Ale żadnego kapa nie straciłem.
Dobra.
O, bierz.
Dobra, ja se gulnę. Teraz ty se gulnij.
Nie, ja nie potrzebuję. A czekaj, bo właśnie, bo to są te, jakieś buffy się daje, no tak.
Nie?
To mogę gulnąć.
Teraz ja se gulnę.
O, jakiś dziwny taki buff, nie widziałem go.
No.
Ciekawe.
Ty masz pełno ten na picio?
Mam pełne wszystko, no.
No.
Dobra, wiesz co proponuję?
Chyba tak nie będziemy gasić.
Wiesz co proponuję, żeby zrobić? Ja albo ty mamy pałkę elektryczną, jak napotkamy jakiegoś wroga, nie? To jeden z nas go ogłusza pałką elektryczną, a drugi go nawala z siekiery. Którym chcesz być?
Znaczy ja mogę z maczety nawalać, nie?
Tylko pamiętaj, że z maczety to po nogach wal, nie? Bo nie wiem, czy wiecie widzowie, ale po nogach jak się nawala się, to...
No.
No. Tak jakby, że ciężej jest mu ogólnie cokolwiek zrobić. Idziemy?
Tak, a tu patrzę, czy tu jakiś notatek nie ma.
Dobra, zobaczmy co tu jest, bo to tak ciekawie wygląda. O kurde, ty! Patrz to!
O kurwa, ty tam są te sukinsyny.
Ale rozległa strasznie jaskinia. Czekaj, czekaj, daj mi chwilę, bo muszę sobie przyciszyć, bo jest tak głośno, ja pierdzielę.
Właśnie echo jest, właśnie później na odcinku to się później ciężką muzykę jakąkolwiek daje. Tego nie słychać.
Tam mamy
Dobra, jest chyba git, jest chyba git.
jednego cwaniaka.
Dobra, czekaj, czekaj, no właśnie, właśnie. Tutaj, dobra. Jest jakiś jeszcze jakiś?
Ty, ja ten armora nie mam, armora nie mam.
Pod nami, pod nami, pod nami jest. Dobra, dawaj go. Dawaj go, paraliżuję go. Dobrze, leży. To jest dobra taktyka. Lecimy po następnego.
Dobra.
Tu jest, tu jest, tu jest, dawaj, dawaj, dawaj.
No, dawaj ogłuszę go.
Dostał? Dostał? Dobrze, kurde.
Leży.
Leży na pewno? O, dobra, teraz.
Teraz na pewno leży.
Dobra, dobra. Dobra, idziemy tutaj w prawo czy tam w lewo? Chodź może w lewo.
W lewo, dobra.
O, kurde, ej, tu było więcej ich jest!
Ty! Ilu ich tu trzech?
Yo! Uważaj, uważaj.
Ty cztery, co?
Ilu ich tu jest? Pomagam ci, pomagam ci.
Luz, luz. Ja mam opanowaną sytuację. Ty, ile ich tu jest?
To właśnie jakoś w piździe dużo.
Jak oni po nogach dostaną, to oni nawet nie mają co robić.
No właśnie o to chodzi, nie? To jest taka największa ich słabość. Dobra, co tutaj mamy? Kurde ty. No chyba koledzy przekonali się co...
Koledzy tutaj w złym momencie tutaj pracowali.
Czekaj.
Czekaj, karteczka, ja to przeczytam może.
This is what are we looking for.
No. Ty czytaj, bo ty angielski tutaj dobrze.
<laughs>
Czekaj, poświecę ci, poświecę ci.
No. Solo fight photo reference. This is what we are looking for. Czy jakiś szukali jakiegoś takiego jakiegoś surowca dziwnego. Który jest zresztą chyba o tu. Tak, to jest to.
Ej no. A to możemy jakoś wykopać?
No dobra. No właśnie, nie mam chyba właśnie jakichś narzędzi.
Chyba kill off trzeba mieć, czy coś.
Jak na razie. Tak, coś ten desen, chyba Minecraft jakoś tak lekko.
No.
Dobra, zobaczmy, co jest tu.
Raz mnie sieknąć musiał, bo mi armor zleciał.
O, kolejny kolega.
Koleżko, masz jakąś notatkę?
A.
Nie masz?
No właśnie mnie chyba też jakoś raz albo dwa, no tak nie wiem. O kurde, ty.
O ty! Co to jest?
Ej, ale wydaje mi się, że mam pomysł, co z tym zrobić.
Ej no.
Wiesz, co ci powiem?
Sticky bombs.
Allah Hakba!
A.
O, dobrze myślałem! Dobrze myślałem, patrz!
Ej, myślałem, że będzie taki jebut. <laughs> Co nie?
Ej, można zbierać, patrz, części te, bo to do Grega się przyda tego. Bo ja zebrałem, dobra, dobra.
Te rączki?
No, bierz, zbieraj, zbieraj. Bo to może się przydać później do tego Grega, co ci mówiłem, nie?
Dobra, no. Ej, ale się spodziewałem, że ten granat jakoś walnie czy coś, a
No, no, a to takie...
się rozsypał bez dźwięku.
Bum. O kurde, uważaj. Po nogach, po nogach, po nogach. Wal, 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 dobra, ja cię tutaj coveruję, żeby nic się nie przyszło jeszcze. O kurde, ej, trzech ich tu jest.
Leży.
Leżą.
Oni jak do ciebie podchodzą, to takie menele. Pato. Jak do ciebie tak idą, to tak takie menele, nie? Tak. O tak o.
A dobra, mi musiał jakieś zaskoczenia po prostu wywalić. O chuj!
No spokojnie. Ja co ich walę.
O ty.
O, ale dostał. O, jeden hit i musiałem nogę, nie?
Dobra, weź mi, czekaj, ja muszę się podleczyć.
Co tam się dzieje?
Leki muszę wziąć.
Dobra, ja patrzę, czy tutaj jeszcze ktoś jest szybko.
Można ich strzałami rozwalać.
No, właśnie tak myślałem też. Ale dobra, czekaj, bo to jest jakaś karteczka.
A, tu.
No, weź sobie ją.
No.
God, my workers are having a lot of trouble getting anywhere inside the caves. In complete darkness. We need more light in there. It's a safety hazard lighting it up like a Christmas tree. Hunk. Okej. More lightning, tak się nazywa.
Więcej światła.
Tak, chcą więcej światła.
No oczywiście jest ciemno.
No, troszkę dostali, troszkę dostali. Ale ciemno jest, ciemno jest. No dobra.
Ja już lin nie mam. Znaczy mam lin, ale nie mam miejsca.
O kurde, ej! Pomocy!
O, już idę!
Kurwa! O coś się, o coś się, o coś się, o coś się!
O! O chuj!
Elektryzująca strzała!
Czekaj, mam pomysł. Kurwa. Odsuń się od niego!
Dostał, dostał!
Odsuń się od niego!
Dawaj, dawaj!
3, 2, 1, bungee!
Akwas!
Ej, aha. Ej, czuję się oskamowany, nie wybuchła.
Co się stało? Kurwa.
Czemu ona nie wybuchła?
Ej! Dobra, palimy go!
Czemu ona nie wybuchła? Ty kurwo!
Leży. Dobra, biorę moje strzały. Dobra, oskurujemy go. 3, 4.
No i nie zdążyłem.
Nie, nie zdążyłeś?
Nie, dobra, mam.
Ej, kolejny! Ej, kolejny cię bije od tyłu!
Luz? Chyba nie luz! A!
O kurna. Dobra. I will survive!
Przeżyj!
Nie poddawaj się! Leży, leży! Podnoszę się już. Dobra, wstawaj. Wylecz się, wylecz lekami. Jak na razie.
Ej, ale czuję się tak oskamowany. Bo ja strzeliłem w niego tą strzałą wybuchającą i ona nie wybuchła.
Ja też, ja też. Ja chyba w ogóle stworzyłem przez przypadek elektryczną, a nie wybuchającą.
No tu może być dużo tych jakichś kurde koleżków.
O kurwa, co to jest?
Co?
Jakiś taki połączony dwóch człowieków, widzisz to?
Ty, co to jest? Ej, ja bym to strzałą wybuchającą, co nie? Sorry.
Czekaj, bo sorry, sorry się walnąłem.
Się wywaliłem.
To walimy w to z strzałami, dawaj, idzie do nas.
Ej, to bo dojdzie, kurwa.
Biorę strzały wybuchające.
No dobra.
Bomboklat!
Strzelaj.
Allah Akbar!
Dawaj!
Nie trafi. <gasps> Jebło! Świeć mi, świeć mi, świeć mi, bo chuja widzę.
Świecę niego.
Dostał, dostał, dostał!
Wybuchło.
O to się, świeć na to, świeć mi na to, świeć mi na to.
Czekaj, świecę, świecę.
Dostał, dostał! I dostał! Leży! O kurwa.
Ale go rozsadziło.
O, na milion kawałeczków. Dobra, czekaj, bo ja tu mam pochodnie.
Ale homunculus ty.
Dostał bombę, chłopie. Dobra, co my tu mamy?
Jakieś skrzynki.
Bo ja tu coś strasznie dziwnego.
Kolejna kartka z jakimś planem mapy.
Czekaj. Dig Site B. O, czekaj, bo tu małe dziecko, dziecko. Czekaj, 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 to dziecko. Kurde, dobra, czekaj, ja schowam kartkę, czekaj.
Dobra, no.
Dobra, dobra, już czytam, już czytam. Czekaj, czekaj, tylko o, to jest ta. Czekaj.
Świecę już.
Gordon. Send Sammy to dig in this cave next.
In this cave now.
Haven't heard back. Can you check up on him and return my shovel? O! To jest o tej.
Ej, właśnie! Łopata!
Jak to się nazywa? Łopaty, łopaty, tak, Hank. I tutaj mamy lokalizację.
Gdzie to jest?
Czekaj, czekaj, no właśnie, patrzcie mi, patrzcie mi. Widzę lokalizację, widzę lokalizację.
No jest, jest właśnie. Jest tutaj zaznaczone.
Dobra, to wybierzemy się tam, wybierzemy się tam.
No. Dobra, to jeszcze...
W następnym odcinku moim to się tam wybierzemy.
No, w następnym.
Kurde, to jaki rozległy teren w ogóle.
Ej, co jest? Ej, jo, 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 ile ich tu jest?
Kurwa. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy powinniśmy się rzucać na nich, ale dobra, lecimy, kurwa.
Trzech. Dobra, ja biorę tamtego.
Dawaj na samo śmietniku. Bo jakbyś miał kryzysową sytuację, to mów.
Ej, nie no, na jakim w heada walę po głowie, to też ich. Tutaj ładnie.
No bo jest na pewno więcej, więc ja nie używam jak na razie. Za tobą!
Ej, ty, tutaj, widzę, widzę.
Dawaj go, dawaj go. Leży, leży, dobra, czekaj, czekaj, daj mi go teraz, czekaj, czekaj, zostaw go. Spróbuję mu podcinać kończyny, wiesz?
Dobra, już się rozglądam.
Dobra, patrz, czy tutaj cokolwiek jest w ogóle, ale chyba tutaj jest.
Ej, ty, typ, typ, typ.
Gdzie?
Nie, dobra, po nogach, te trzeba po nogach.
Leży, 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 ole go.
I bo jak są chłopy, to ich można normalnie po głowie nawalać.
Mutanty! Ej, dwa mutanty tam są.
Ej no, strzałami?
Nie, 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 nie.
To jest oświetlone.
Allah! Akbar! Dostał, nie żyje, nie żyje, nie żyje, wywali go, wywali.
Dobra.
Nice.
Nie wiem, czy dostał, nie wiem, czy dostał, uważaj!
Dobra, teraz tego drugiego, wal go, wal go.
Nie podchodź, kurwa!
No spokojnie, spokojnie.
Ej, nie wiem, bo ja trafiłem w niego?
Chyba nie. Ło! Dostał. Dostał. Dostał.
Dobra. Jebać tę bombę.
Dostał. Dobra. Ej, chodź, oskurujemy ich tylko.
No.
Tego tu. Kurde, ej, dużo jest tutaj mocnych przeciwników.
No. Ale jak na razie jest dobrze, bo nic mi nie zadali HP, więc...
Ja czekam tylko jeszcze na jakąś nagrodę taką, wiesz, taką... Takie coś? Czy jak dostaniemy? To będziemy mówić wow, nie?
No.
Super.
No to już wygląda jak wyjście.
Ej, stary pato.
Czy nie? O kurwa, jednak nie wyjście.
I na górę można iść, na górę można iść jeszcze.
Tędy?
Chodźmy, chodźmy tu.
No. Ja tak, my tam wchodziliśmy na górę i ja tak, chyba koniec już tutaj będzie.
O kur...
O! Dobra. Ole se machnął. Czemu tych pałek nie używa? O kurwa! I on mi tym jednym hitem dwa zdjął naraz.
No, uważaj, uważaj, dobra, bierzemy, bierzemy, 3, 4.
A, bo ty skurujesz go.
Ta, jest skrót, skrót. Ej, dobra, poczekaj, bo tu jest jeszcze zwiedzenie na górę.
Co?
A nie, dobra, to się już kończy, ale dobrze tutaj poszliśmy, o patrz, tutaj są jakieś te.
A.
O, amunicja, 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 o, sorry.
Laptopik. Się wywaliłem znowu.
Uważaj, uważaj. Ale żebym cię walił. No tam się nie da przejść już, dobra.
Trzeba chcę ten laptopik. O. Jakieś kości.
No.
Kolejne dzioci.
Ej, gruby, gruby!
Idę.
Kurna, goni mnie. Odsuń się, odsuń się.
Ty go można...
Dobra, leży, uważaj, dzieci, dzieci.
Ja PD.
Dzieci śmieci.
Ile ich się rozmnożyło?
Jo! Dobra, czekaj, czekaj. Oskurujmy tego, Bigiego.
Mhm. Kurde.
Czekaj, czekaj, właśnie, bo tam, jak tutaj uciekałem przed nim, nie? To patrz, tutaj było...
Przed nim można uniki robić.
Ta, no. Patrz, o tu.
Czej.
Aha.
A nie, bo to jest taki, to jest takie jak coś dookoła, takie przejście dziwne.
A.
O kurna, ty, co tu? <gasps>
O kur...
Pato!
O kur... Ej, o, nie, ej, to możemy iść do tamtej jaskini teraz.
Ta, no. Ej, dobra, ale ja bym się wrócił, bo tam już jest pewnie wyjście.
Ale tu? Tam wyjście myślisz?
Ta.
Kurwa, kusi, żeby zejść. O chuj! A, ja, kurwa, szmatę chciałem wziąć!
No dobra. A możemy się wrócić?
Szmatę chciałem zebrać.
A możemy się... A można się wrócić, dobra.
O kur...
Jo kurwa, ty!
Przeżyj challenge, przeżyj challenge. Ja w nich z siekiery walę, z siekiery w nich wal. O chuj. O chuj, o chuj.
Pomagam. <laughs>
O chuj. Ale mam loła, ale mam loła.
Uciekaj, uciekaj! Ja się nimi zajmę, ja się nimi zajmę chwilę. Leży jeden!
Dobra, dobra, dobra. Ja szybko leki biorę. Idę pomóc.
Leży drugi, leży drugi.
Dobra, git. Jop. Ale zawał. Ja tylko słyszałem, jak coś tu się wyłania i mówię, to słyszę takie.
Dobra, skurujmy.
Ja mówię, ty co jest kurwa?
Skurujmy, skurujmy.
A to można skurować?
Ta, no, to są mutanty przecież, nie?
No to za późno.
No kurna. To dawaj te. Ciekaw jestem, ile z pancerzy z nich wypada.
Jeden.
Aha. Skam. Bo jest dwóch XD. Dobra, jest tu coś jeszcze?
A się obsrałem.
Ej, dobra, mamy jeszcze dwa miejsca do zwiedzania. Ja wszystko pamiętam, bo tam jeszcze była droga do góry jak coś. Nie wiem, czy pamiętasz, jak ci mówiłem.
Droga do góry?
No. To jest już wyjście. To chodź, chodź, chodź. Ja ci pokażę, o co mi chodziło.
No to my ten też szliśmy tu.
Ta, no, tylko że patrz. My poszliśmy o w tą wnękę, a tu jeszcze jest na górze.
No. A no ta, przecież.
I tutaj coś jest. Amunicja. No to fajnie się wróciliśmy. Po co? Po amunicję.
Coś tam jest?
Ale tam jeszcze musimy się wrócić do tego samego początku, nie?
A, bo to jest ta tyrolka, co tam jechaliśmy. No ta, to wracamy, wracamy.
Ta, i teraz musimy się wrócić jeszcze na sam początek.
No widzowie, jesteśmy w końcu, tutaj dotarliśmy.
Ja pierdolę.
Ty, amunicja. Krzyż! Krzysia, Krzysia tu mam, Krzysia!
Dobra, opłacało się wszystko! Opłacało się iść na taką drogę, nie?
Krzyś!
Krzyż!
<laughs> Będziemy ich zamiast bić się z nimi, to będziemy Krzysiem.
Tak, to prawda.
A tu coś jest? A, ty, ej, serio, no. Ej, ale ścieżka.
Ta, no właśnie to już nic nie ma. <laughs> No i tak, widzowie, w następnym odcinku moi...
Ale leki są tutaj.
No kurna, chodź tu.
Ej!
No to za bungee?
To jest lina do zejścia, geniuszu.
A, bungee, kurwa.
Żyjesz? Straciłeś HP?
Można skakać.
Jolo! Dobrze, że mamy akwalung.
Ej, tu jest wejście na górę albo dalsze popłynięcie. To wejdźmy może szybko na górę, czekaj, bo to jest jakaś ogromna jaskinia.
Ja pierdolę. Co się kurwa rozgałęzia wszędzie?
I właśnie. <laughs> To, co chciałem wam powiedzieć, o kurna, widzowie.
O chuj.
To to, że... Ja, PD, to jest jakieś ogromne, nie?
To jest kolejna jaskinia? <laughs>
Nie, to jest góra tego, co teraz byliśmy tu. O tam, my byliśmy tam na górze, a to jest taka, wiesz, taka troszkę niższa.
Ej no.
I musimy przejść z drugiej strony, wiesz?
Tak.
To, co chciałem wam powiedzieć, widzowie, to to, że w następnym odcinku już moim, zapraszam oczywiście na mój kanał, będziemy iść na znacznik.
Mhm. Kurwa mać, pato.
O.
Chodź tu, wróć się.
Czekaj, już, już, sekundka.
A bo tu jest jakieś rzeczy.
No to są jakieś rzeczy, no. No i co?
Tam jest lina na górę. Patrz tu.
No ale to jest tam, gdzie byliśmy, to jest tam, gdzie byliśmy, tylko że my skoczyliśmy.
A, dobra. Ta, to jest tu, gdzie byliśmy, no.
No. No, widzowie,
Już myślałem, że kolejne rozgałęzienie. Ja pierdolę.
To, co chciałem wam powiedzieć, to, że w następnym odcinku mamy plan, aby pójść po... Bardzo potrzebna, z tego co już zauważyliśmy, oraz pójść na znacznik ostatni, który nam został. I troszkę może pobudować jeszcze, ale to się zobaczy w następnym odcinku, więc zapraszam. Teraz zwiedzamy, co tu mamy. O kurna.
Kurwa. Co tu kurwa ma być?
Dobra, co to? O kurna, ty.
Co? Ej, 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 ej!
Ej, to jest bardzo, bardzo podobne do tego, co było wcześniej.
Dobrze, tu poszliśmy.
Do tego takiego, wiesz.
Ej no. Kolejna muszelka!
Musielka, musielka. I to już chyba nic nie ma.
Ej, ale to... Ej, ale jeżeli to jest takie coś samego, co nie? To może to trzeba jakoś, jakieś puzzle z tego są.
No nie wiem, zobaczymy. Na początku na razie to miałem tylko jakieś dwie części, nie? No to wątpię, że coś z tego złożymy, ale zgaduję, że jeśli znajdziemy... Byłaby opcja złożenia z tego czegoś.
Mhm.
Kurna, ty, nie pchaj się, ty, a no. Przepchał się przeze mnie. A tak z ciekawości pytam, który masz level siły? Bo masz takie jakby.
Szósty, szósty.
O kurde, ty, to ja tutaj jestem trochę silniejszy, wiesz?
Ile masz?
10.
O kurwa.
Jest noc, no ja ale jak na złość. Dobra, to szybka plandeczka, nie?
No można.
No to co widzowie, zakończymy chyba w tym momencie odcinek.
Sobie zapiszę jeszcze.
No, żegnaj się.
No, można tu zakończyć ten odcinek. Wpadajcie do Michała na następny i jeżeli nie widzieliście poprzedniego, to też zapraszam. Odcinki oczywiście u mnie z The Foresta są w poniedziałki, a u Michała w czwartki, więc wyczekujcie następnych. Zostawcie subika, łapkę w górę, komentarz, jakiś tam polecenia, jakieś tam, jeżeli chcecie się podzielić jakimiś swoimi pomysłami czy innymi rzeczami. Tam mamy Kelvina, tu jest Michał, a my widzimy się w następnym odcinku. Elo!
Nara.
No jeszcze słychać krzyki jakichś kurwa ludzi. Małych dzieci z piwnicy.